Moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w czwartym odcinku LEGO Harry Potter. Ja jestem Ronem, Krebor jest Harrym czy Hermioną?
Harem, jestem Harem.
Harry, Harry, to ja Ron, twój o, miotły. W poprzednim odcinku nauczyliśmy się czarów i co było? Przyszliśmy tutaj. Robiliśmy misję na meczu Quidditcha, bo ty, Harry, grałeś, a my z Hermioną coś robiliśmy. I czy coś jeszcze robiliśmy? Uczyliśmy się latać, tylko ja nie umiem latać, tylko Harry umie latać. Jesteśmy jeszcze nieogarnięci, jeśli o to chodzi.
Chętnie oddam ci.
Harry'ego?
Możesz latać teraz.
Kurde, no nie wiem, bo Ron ma szczura to. <laughs> Nie wiem, czy tu jest coś w ogóle, bo to jesteśmy już w grze swobodnej, gdzie musimy teraz sobie dojść na misję, więc nie wiem, czy coś jeszcze tutaj poza kasą jesteśmy w stanie zdobyć.
<laughs> Dobra, to lecę.
Znaczy coś na pewno, ale... O, tam na górze chyba fiolecik był. No nie wiem. Ja się tu rozejrzę i najwyżej zaraz będziemy spadać dalej. Ała. Ała. O, ale uszy bolo. Ale uszy bolo. <laughs> Ej, przestań. Uspokójcie to dziecko. Matko Bosko. A! Dobra, jestem, żyję. Nie podchodź do tego. Hermiona, nie!
Nie, co jest?
<laughs> Mówiłem, nie podchodź do tego. No dzieci, no. Dzieci jak zwykle się drą.
Kysz, kysz.
Dobra, myślę, że będziemy stąd wychodzić. No nie wiem, idziemy na misję, nie? Żeby się nauczyć wszystkich czarów, żeby odblokować wszystkie postacie i wtedy będzie można robić takie rzeczy, no bo na razie chyba bez sensu marnować czas, po czym na końcu i tak będziemy marnować ten sam czas, żeby wszystko odblokować.
Tak.
Dobra, czy coś jeszcze tutaj chcesz robić, czy mogę iść dalej?
Czekaj, czekaj, ostatnia. Czekaj, co? Czekaj, czekaj, co?
Czy ty właśnie ujeżdżasz dynię?
Tak. Hopla, hopla, hopla.
O, kwiatki! Kwiatki, kwiatki, kwiatki. Dobra, to idę dalej. O! Już święta? Szybko w tym roku. O, Hagrid Gwiazdor.
Ho, ho, ho.
Ho, ho, hoj. O, ale fajnie.
A mam czapeczki.
Ale teraz będą mi się mylić, nie?
Tak, no.
Dobra.
Wszyscy wyglądają tak samo. Dobra. Ty, chłopie. Dawaj, backflipa.
Czy to był Dumbledore w ogóle?
Tak.
Pelerynę niewidkę dostaniemy chyba.
Ale piżamkę.
W końcu Harry nie będzie useless.
Piżamkę masz ładną, Ron.
O.
A co to za szmata? <gasps> Taka trochę przykrótkawa, nie?
Oj tam, oj tam. O. Panie Filch, proszę się odwrócić, bo ja chcę przejść.
Harłak. W sensie Aaron?
Ej, no właśnie, ej, co będzie w momencie, gdzie sam Harry był?
Przecież... <laughs>
Bo sam Harry poszedł do biblioteki, nie?
Tak.
Restricted section. Okej. O.
O, odblokowane.
Peleryna niewidka odblokowana. Dobra, jestem z tobą. Czyli lepiej niż w książce.
Tylko czy obydwoje? Obydwoje możemy używać, czy nie?
O. Nie, chyba tylko ty, Harry. Ja mam szczura.
Tylko Harry. Okej, dobra. Czaję.
Nie? Tak, ja mam szczura. Ej! Książka mnie zaatakowała. Ej, ej, książka mnie je! Książka mnie zjadła! Nigdy im nie ufałem. Zawsze, zawsze myślałem, że te książki to...
Ty, goni mnie! Co jest? A, bo my pewnie musimy mieć niewidkę, żeby nas nie goniły.
Może. To słuchaj, zbieramy kasę, bo już jest misja, nie? Czyli eksperyment, tak. Zbieramy kasę. Ej, uważaj to.
Nie, puść mnie, puść mnie. Halo, halo, puść mnie, puść mnie.
Bez sensu są te książki. O, kwiatki trzeba.
Okej.
O, Harry, hono tu. I need your help.
Idę.
Ała.
O.
O, dostałem się. Mimo że jestem rudy. To się dostałem.
Żart był w dwóch odcinkach.
<laughs> Ten żart się nigdy nie znudzi. Harry, podnieś mnie! Harry! Harry!
Już.
Harry! Harry!
Oj.
Nie! No i zjadło mnie. Co to są za książki? Kto to wymyślił?
Ej, teraz mnie.
Powinien dostać... O, dziękuję ci.
No i poświęciłem się.
Harry, ty dobry chłopcze. Dobra, idziemy dalej, chyba.
Mhm.
Nie zmia... Nie ma, nie ma, nie ma! Idziemy dalej!
Co? Tak miało być?
<laughs>
Co tu się
Dobra gra, 10 na 10. O, Filch. A, to ślepy chyba. Dobra, przepraszam, ale są rzeczy ważne i ważniejsze, nie? Hajs. Dobra, teraz można to wziąć.
W sensie jestem obok, on mnie nie widzi.
Bo on jest ślepy, tam się nie przejmuj.
Okej, w ten sposób jestem niewidzialny dopiero.
Tak, dokładnie, Harry. Gdzie jest Dumbledore? Przecież tu był. Dobra. Ja bym jeszcze tu przeeksplorował całość.
No oczywiście, jeszcze... Oj!
Wykorzystując, że Filch jest ślepy jak... No lol.
<laughs> Co jest? 5 na 6.
Ej.
Dobra, 6 na 6, mamy to.
O.
Ty, goni mnie. A nie, to goni kota chyba.
Ej, elo. O nie, złapał mnie! Ej! Panie Filch, proszę mnie zostawić.
Puść go! Puść go! Puść go, powiedziałem, puść go. Ej, ale puścicie w końcu? Halo. Dobra, to ja lecę bez ciebie. Nara.
Ej no! Panie Filch!
Ale tam się jeszcze coś świeci.
Ej, a wada... No. Harry, zrób coś!
No nie mogę, nic nie mogę zrobić.
Strzel mu w kota.
Dobra, lecę bez ciebie. Nie mogę, o. Ej, faktycznie, miałeś rację.
Ej, to lol. <laughs> Nie sądziłem, że to poskutkuje, ale cieszę się. To było dziwne. Dobra, spadam stąd. O, tu! To jest miejsce dla szczura Rona. Jest dla parszywka. Ale są rzeczy ważniejsze. O, szczur mi spadł.
Ciekawe, czy tym szczurem możesz zjeść tego pająka.
Nie. Atak! Atak! Zjem cię, Harry! Czekaj, bo to był hajs jeszcze. A! Harry mnie bije! A! A! Dobra, chyba przysiął, nie?
Wszystko, lecimy.
Dobra, to lecimy.
O, i trzecia. No i gites.
S. Proste. Otwórz się. Ej!
Oj, sorki. Sorki, sorki.
Oho.
Oj, tutaj potrzebowałem temu. Lumos Maxima.
Wypadł mi stąd. Nic tam nie było. Okej.
Sypie, nic nie ma.
O! Elo, dzień dobry. O.
O tak, wreszcie matka się pokochała, Ronie.
No to była Hermiona.
Nie, to był Ron.
No tak, Ron, ale z Hermioną.
I jego matka. To była jego matka, halo.
Tak? Nie. To była Hermiona przecież.
No, to była jego matka. Nie, to była jego matka.
Nie.
<laughs> No, matka.
Nie.
Musimy bardzo dużo mówić w tych kasynkach, wiesz?
Myślałem, że on chce tam z Hermioną i tam być królem tego Quidditcha. Szybko to poszło. I nie udało nam się być prawdziwym czarodziejem, Krebor.
I czy mamy
Jesteśmy tylko w 73%. Goldbricki i kontynuujemy story. No nie. I ta mordka Harry'ego taka. Okej, no to co? Wstań. Baczność. Nie uciekaj! Ej! O, mam nadzieję, że wy nie uciekniecie z tego kanału, tak jak tamten gościu niegodziwy. Że dacie łapkę w górę, koniecznie. Subskrypcję tam na dole. Wpadacie na Discorda. Link w opisie też tam na dole.
link w opisie.
I co? Co jeszcze mogą zostawić? Komentarze. Dużo, dużo, dużo komentarzy możecie zostawić. I co? Dziękujemy wam za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnym w sobotę. Musiałem to policzyć. A na razie, pa pa.
Cześć, cześć.